Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Plants versus. Zombies dwa. Już trzeci odcinek na moim kanale i zapomniałem w tamtym odcinku, w poprzednim, yy, wspomnieć o tym, że jak jest pięć wyświetleń, to też kolejny odcinek leci. I patrzyłem znowu, co wy tam. Dobra. Resume. Resume. Czekajcie, za cicho gra. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. What is that? Dobra, damy sobie radę, bo to raczej nie bez większych problemów damy sobie radę. Nie jest jeszcze bardzo trudny etap, bo później te nawet takie gry będą trudne. Yy, tutaj mamy orzeszka. Na razie nic nie będę stawiać bardzo ważnego. Żadnych potato mine'ów. Tylko żeby sobie... Dobra, na ciebie zużyjemy ciebie. Na ciebie zużyjemy ciebie, ale się fajnie zrymowało. Dobra. Tylko nie wiem, czy nie, no dasz sobie radę, bez problemu. No. Tylko niszczcie groby, na tym mi by najbardziej zależało. Tu, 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 zaczyna się chyba. He, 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 he. He, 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 he. Dobra, zamrozimy ich troszeczkę. Tutaj ich jest bardzo dużo. Czemu ja tu postawiłem orzeszka? Coś tam było niedobrego, czy co? Już nawet nie wiem. <laughs> Mam zanik jakiejś pamięci? Hello, sunshine! Dobra, damy sobie chyba radę z tego, co ja tutaj <laughs> widzę, ale tutaj idzie niezła armia. Ale wiadomo, damy sobie radę, tak myślę. Ja, ja nie chcę używać na razie zdolności. Chciałbym troszeczkę zaoszczędzić tych zdolności na bossa jakiegoś. Tutaj idzie ten zombie. To już wiadomo, leci ty, lecisz ty po prostu i tyle. Bez zbędnego gadania. Mm. A huge wave of zombies is approaching. Nie! Ten głupi gałgan ze mnie.
Napiszcie w komentarzach, że to ze mnie gałgan, bo ja przypadkowo kliknąłem na umiejętności. Ja tak często mam. Nie wiem, czy to wina mojego telefonu, że on słaby, bo on ma strasznie słabo się klika na nim ogólnie, na tym telefonie, a więc to możliwe, że wina telefonu, ale zużyłem aż najlepszą zdolność i to jest najgorsze. Dobra, damy sobie radę. Damy sobie radę? Ufaj mi. A to już koniec? Nie. No właśnie, tam był jeszcze boss. Nie no, nawet nie ma <laughs> sensu zużywać tej rzeczy, bo to jest proste po prostu. Tutaj zużyjemy, bo dostaniemy kolejną zdolność. A i tak mam nadzieję, że nadrobimy to. I powtórzymy sobie jakiś poziom na tym, w tym odcinku jeszcze. Chyba pierwszy to będzie, czy nie? To jest najlepsze. Ale mam nadzieję, że w miarę nadrobimy. Y, hajs. Tą piniatą. Albo piniatę partii zrobimy. Choć nie, chyba jeszcze nadal nie można. Ym, dajmy sobie radę jakoś. Dobra, coś postawmy, byle gdzie nawet mogą mi to zjeść. Nie będę zły. Yy, żeby po prostu tutaj fajnie... Dobra, tutaj idzie ten, ty. Jeszcze raz ty. Jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz. I zamrożenie. No i tyle. Możemy sto zamrożeń właściwie dać, żeby to szybciej pominęło po prostu i tyle. Hmm. Mamy, dawajcie zamrożenie albo jakiegoś strzelca. Mamy zamrożenie. W sumie to tak zróbmy. Dobra, i padł. Bez większych problemów daliśmy radę i dostaliśmy klucze do światów. Jak widzieliście mapę światów, to teraz mamy klucze. Taką mapę właśnie. Kiedyś było fajnie, bo kiedyś z tego co ja pamiętam, było tak, że dostawaliśmy po jednym kluczu. A teraz jest inaczej. Jeden klucz dostaliśmy po prostu i tyle. E, może sobie odblokujmy piratów i uciekajmy. Nie wiem, jaki świat przejdę jako pierwszy. Napiszcie mi, jeśli możecie. I przejdziemy na przykład czwórkę. Zobaczmy, nie. Chyba to był ten poziom ze zdolnościami, tak? Czy przejdziemy? Powtórzymy, żeby dostać piniatę.
Bo wczoraj nie powtórzyłem, to dzisiaj powtórzę. No i już prawie się zwrócił nasz hajsik. To mi się podoba. Nie wiem po czym, a bo dostaliśmy tysiąc chyba za pokonanie bossa. No dobra, na razie krótka lekcja, ale damy sobie radę. Dobra, szkoda, że nie można tego samouczka pominąć. Skip jakieś powinno być, przycisk skip. Dobra. Moją ulubioną zdolność chyba zazwyczaj będę wykorzystywać. A tutaj. Szkoda, że nie masz jakiegoś przycisku, czy chcesz potwierdzić zakup zdolności. Znaczy, teraz by się przydało na tym telefonie, bo on ma słabą. On jest słabym ogólnie telefonem, jeśli chodzi o klikanie w miejsce. Dobre. No dobra, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. A już mogę event, ale już nie, bo za długi będzie odcinek. Pa.